Szaloj w polu karnym, Szaloj! Szaloj, wycofanie i gol! 1-0 Węgry!
Sami sportowcy na końcu, którym się nic nie należy, albo którzy się mają cieszyć z tego, co z pańskiego stołu im skapnie. Nigdzie nie było widać tego lepiej jak na Igrzyskach Olimpijskich.
Powiedzmy, Asiu, to razem, jesteśmy w ćwierćfinale Mistrzostw Świata!
Siema sportowe świry. Dzisiaj będzie tak ostrzej niż po niejednym czelendżu Książula z najostrzejszymi burgerami. Zobaczycie, jak Legia z Jagą niczym Budda piszą historię w europejskich pucharach. Nasze młode piłkarki rozjebały system na mistrzostwach, a minister daje nadzieję na olimpiadę w Polsce. Do tego dowiecie się, jak nisko upadła nasza reprezentacja i kto może być nową gwiazdą polskiego tenisa. Zapnijcie pasy, bo jedziemy po bandzie. Wy jesteście na kanale Kto Wygrał, a to kolejny przegląd newsów. Uwaga, bo zaraz spadniecie z krzesła. Jagiellonia Białystok i Legia Warszawa właśnie dokonały czegoś, co brzmi jak żart, ale jest kurwa prawdziwe. Jako jedyne kluby w całej Europie mają komplet zwycięstw w Lidze Konferencji. Jaga rozjechała mołdawski Petrocub 2-0, a Legia dała lekcję futbolu Serbom z TSC, wygrywając 3-0. I tu jest najlepsze. Mieli tylko 33% posiadania piłki. Te sukcesy to nie jest przypadek. Obydwa kluby od lat budują solidne struktury, inwestują w szkolenie młodzieży i infrastrukturę. Jagiellonia ma jeden z najnowocześniejszych ośrodków treningowych w Polsce, a Akademia Legii wypuściła więcej talentów niż Biedroń ze Śmiszkiem mają dzieci. Ale najlepsze, że te wyniki mogą dać nam 2 miejsca w eliminacjach do Ligi Mistrzów. Dla tych, co nie kumają, to jest jak upgrade z Fiata do BMW i z Bidena na Trumpa w jednym. Co więcej, te sukcesy mogą przyciągnąć sponsorów i zwiększyć zainteresowanie ligą. Już teraz polska ekstraklasa notuje wzrost oglądalności, a międzynarodowe sukcesy mogą tylko to napędzić. To jak efekt kuli śnieżnej. Im lepiej gramy w Europie, tym więcej kasy wpada do ligi. A im więcej kasy, tym lepsze transfery i wyższy poziom. A im wyższy poziom, tym więcej kasy, a im więcej kasy, tym chętniej pazerni politycy będą pchali swoje łapska w tę działkę. Ale na razie jest dobrze.
11 378 dni. Tyle właśnie czeka polska piłka nożna na awans do ćwierćfinału Mistrzostw Świata, biorąc pod uwagę wszelkie kategorie wiekowe. Dziś po raz pierwszy od 1993 roku nasza reprezentacja staje przed naprawdę realną szansą na znalezienie się w najlepszej ósemce globu.
A teraz trzymajcie się mocno, bo to jest grubsze niż ego Najmana przed solówką ze Stanowskim. Nasze młode Polki do lat 17 właśnie pokazały, że mają większe jaja niż cała męska reprezentacja razem wzięta. Na Mistrzostwach Świata w Dominikanie zrobiły coś, czego nasi panowie nie potrafią od lat. Wygrywają. Najpierw rozjechały Zambię 2-0, potem zremisowały z Japonią, tak, tą samą Japonią, która normalnie gra w piłkę, a nie kopie się po kostkach, a na koniec dały radę zremisować z Brazylią. To jest poziom, jakiego nasze męskie orły Probierza mogły szukać co najwyżej w Fifie, ale na konsoli.
Powiedzmy, Asiu, to razem jesteśmy w ćwierćfinale Mistrzostw Świata! Tak jest! Ależ one się cieszą! Polska, Brazylia 0-0! Kolejny zwycięski remis w naszej historii! Brazylijki płaczą! Niebo nad Dominikaną płacze nad nimi! Ale nasze buzie są uśmiechnięte, nasze buzie są radosne! A jeśli w naszych oczach są łzy, to tylko i wyłącznie łzy szczęścia!
I wiecie co? Ten sukces to nie jest dzieło przypadku. Polski Związek Piłki Nożnej wreszcie zaczął traktować żeński futbol poważnie, inwestując w szkolenie i infrastrukturę. W ostatnich latach powstało kilka akademii specjalnie dla dziewczyn, a liczba zarejestrowanych zawodniczek wzrosła o 40% w porównaniu do 2019 roku. Te dziewczyny trenują w nowoczesnych ośrodkach, mają profesjonalną opiekę medyczną i dietetyczną. To już nie są czasy, kiedy kobieca piłka była traktowana jak dyskusja o praworządności w TVP Info.
W polskim sporcie istnieją dwie kasty. Ta rządząca, którym należy się wszystko, i ta, która organizuje realnie sport, czyli trenerzy, fizjoterapeuci, lekarze, którzy obsługują ekipy sportowe, sami sportowcy na końcu, którym się nic nie należy, albo którzy się mają cieszyć z tego, co z pańskiego stołu im skapnie. Nigdzie nie było widać tego lepiej jak na Igrzyskach Olimpijskich.
Teraz siądźcie wygodnie, bo minister Nitras właśnie odpalił taką bombę, że Oppenheimer by się nie powstydził. Gość serio myśli o organizacji letnich Igrzysk Olimpijskich w Polsce. I nie, to nie jest żart ani efekt uboczny świętowania z Kierwińskim. Nitras mówi, że to będzie skok cywilizacyjny. Porównuje to do Euro 2012, gdzie faktycznie zostało nam parę fajnych dróg i lotnisk. Ale stary, Olimpiada to nie Euro. To jest impreza większa niż lista afer po 89.
Pogadajmy konkretami. Organizacja igrzysk to koszt od 15 do nawet 30 miliardów. I nie, nie złotych, a dolarów. Dla porównania, całe euro kosztowało nas około 100 miliardów złotych, z czego większość poszła na infrastrukturę. Tylko wtedy nie byliśmy w sytuacji zwiększonych wydatków na obronność i nikt nie mówił, że grozi nam wojna z Rosją.
Wszyscy jesteśmy naprawdę bardzo przejęci. My w Polsce też musimy zdać być może najtrudniejszy egzamin od niepamiętnych lat i nie chcę epatować polskiej opinii publicznej zbyt mocnymi sformułowaniami, ale uwierzcie mi Państwo, sytuacja, w jakiej znalazła się Europa, Ukraina, Polska, wymaga skupienia energii, maksymalnej solidarności nie tylko z Ukrainą, ale także całego polskiego narodu, bo te wyzwania, które są przed nami, są naprawdę pierwsze tego rodzaju od kilkudziesięciu lat i dlatego jestem tak bardzo tym przejęty, bo sytuacja jest naprawdę krytyczna.
Ale jest też druga strona medalu. Tokio 2020, zorganizowane rok później, przyniosło Japonii około 55 miliardów dolarów długoterminowych korzyści ekonomicznych. To miejsca pracy, rozwój turystyki, modernizacja miast. I może to jest plan finansowania ewentualnego konfliktu? Sprytny. A teraz czas na wiadomość, która boli bardziej niż kac po Sylwestrze. Nasza kochana reprezentacja spadła w rankingu FIFA na 31. miejsce. Tak, dobrze słyszycie, 31. to jest najniższy wynik od grudnia zeszłego roku. Serio, niżej już chyba tylko po przegranej z Andorą możemy spaść. Ostatnie występy to był pokaz futbolu na poziomie debaty sejmowej na temat zaimków. Przegraliśmy z Portugalią 1-3, a z Chorwacją ledwo wyskrobaliśmy remis 3-3. I teraz uwaga, wyprzedził nas Egipt. Tak, ten sam Egipt, który swoje ostatnie punkty zdobył, wygrywając z potęgą futbolu, Mauretanią. Podczas gdy nasi rywale z Ligi Narodów, Portugalia i Szkocja, pną się w górę rankingu jak marża Orlenu, kiedy hurtowe ceny paliw spadają. My lecimy w dół szybciej niż reputacja Boxdela po Pandorze.
Linda Klimovicova. Aplausos, por favor.
No i na koniec coś, co mogłoby być światełkiem w tunelu. Linda Klimowiczowa, 20-letnia tenisistka z Czech, właśnie dostała polskie obywatelstwo. I nie, to nie jest kolejna sztuczka Wawrzyka z wizami dla imigrantów.
Dziewczyna ma naprawdę zajebiste wyniki. Obecnie jest 184 w rankingu WTA, co może nie powala na kolana jak frekwencja zawiedzionych wyborców z Jagodna, ale już ma na koncie półfinał juniorskiego Wimbledonu i 6 zwycięstw w turniejach ITF. Trenuje w BKT Advantage Bielsko-Biała i według ekspertów ma potencjał, żeby wspiąć się znacznie wyżej. Linda to nie jest kot w worku. W 2023 roku wygrała już dwa turnieje ITF, a w eliminacjach do turniejów WTA potrafiła pokonywać zawodniczki z top 100. Jej styl gry opiera się na agresywnym forehandzie i świetnym poruszaniu się po korcie. Trochę jak młoda Agnieszka Radwańska, ale z większą siłą uderzenia. Pod okiem trenerów Roberta Rumlera i Jarosława Machowskiego rozwija się jak na drożdżach. W zeszłym roku jej ranking skoczył o ponad 200 pozycji. A jeszcze ciekawostka. Linda mówi już całkiem nieźle po polsku, bo jej babcia jest Polką z Cieszyna. Czy jest to jednak nowa Iga? Świątek to jest numer 1 na świecie, a nie jakaś przypadkowa jedynka w dzienniku. Klimowiczowa może być świetną zawodniczką dla Polski, ale dajmy jej się rozwinąć, zamiast od razu wrzucać na nią presję większą niż na Gonciarza przed wywiadem ze Stanowskim. Przynajmniej jeszcze nie. Od totalnej żenady reprezentacji, przez olimpijskie marzenia ministra, historyczny sukces młodych piłkarek, aż po nowe nadzieje w tenisie. Polski sport jest jak polska polityka. Nigdy nie wiesz, czy dostaniesz nowe 800+ na kota, czy podwyżkę podatków za posiadanie psa. A teraz wiecie, co robić. Łapka w górę nie boli, a może w końcu zmotywuje mnie do lepszej roboty i trochę mniejszego używania wulgaryzmów, kiedy sytuacja mnie denerwuje. W komentarzach dajcie znać, czy według was olimpiada w Polsce to realna sprawa, czy może jednak lepiej najpierw nauczyć naszą reprezentację grać w piłkę? Ja pierdolę, co za tydzień. Ale pamiętajcie, jesteście na kanale Kto Wygrał, a to był kolejny przegląd newsów. Nara i do następnego.